I witam Was w kolejnym odcinku z wakacji. Jesteśmy w miejscu, miejscowości Ravenna. I tutaj będę spędzał swoje Community Day z Raltsem, czyli Kozak. Teraz tak, zostało nam pięćdziesiąt minut. Trochę zrąbałem, bo jestem tutaj pierwszy raz. Właściwie miałem tu przyjechać wczoraj, obczaić sobie trasę na Community Day. Nie znalazłem żadnej grupy na Facebooku albo coś, no może jakiś Discord mają albo nie wiem, no nic nie znalazłem, także no na czuja, na czuja robimy wszystko. Jest tutaj w miarę spoko pokestopów, sprawdziłem sobie Intel mapę z Ingressa, więc jak widzicie tutaj sporo niezakręconych pokestopów mam tutaj, ale tak, mamy też wcześniej wrzucone dziewięć jajeczek siedmiokilometrowych. Niedługo będzie event, ale no to nie, o eventach nie będę wam nic mówił, bo <laughs> nie wiem, kiedy te odcinki wlecą, więc pewnie już może być i dawno po tym. Także Community Day z Raltsem. Nie wiem, czy w tym odcinku, może w następnym. Zapraszam. I jak wiecie, zespół R wrócił silniejszy. Teraz właśnie sobie jednego Pokestopa zawalczyłem z zespołem R i mamy Snorlaxa. Trafiłem na Snorlax, Poliwrath i Snor... Nie, Gyarados. Także dosyć trudno. Pierwszą walkę przegrałem, bo nie byłem przygotowany. Ale dobra. Złapmy sobie tutaj tego Snorka z Excelentem. Z boostem. Jest partly cloudy. Raczej windy nie będzie, albo cloudy, bo tutaj jest strasznie, strasznie gorąco. Wziąłem sobie koszulkę na, na przebranie, żeby w ogóle jakbym się bardzo spocił, to ją zmienić. Brałem koszulkę z GoFestu dwa tysiące dziewiętnaście. Dobra, siedzi Snorek i zobaczymy, czy będzie jakaś dobra I V-ka. Już mniej więcej sobie trasę obczaiłem, jaką będziemy robić. Niestety słabo. Słabo, słabo. Yy, jak widzicie tutaj w miarę, w miarę sporo pokestopów. Zostało nam... Rayquaza jest nawet. Zobaczymy, może ktoś tam będzie.
Ale takie kółeczko, jakiś loop. Chyba wybiorę jakiś taki właśnie, gdzie będzie więcej pokestopów, bo mam dużo lurów. Gdzie są lury? dziewięćdziesiąt trzy lury, więc powinniśmy zalurować tutaj na spokojnie większość z tych pokestopów, żeby była w miarę trasa i oczywiście złapać jak najwięcej Raltsów. Zobaczmy, ile zostało nam, kilometr dwieście. Shiny Buneary. I to jest właśnie też problem, jaki tutaj może być na tym Community Day, że internet jest słaby. Co chwilę trzeba resetować grę i wtedy łapie. Niby jest trzy G, mam połączenie. Dobra, idziemy dalej. Tego się spodziewałem. Może jakbym zauważył wcześniej tą Rayquazę. Zero osób w lobby. Może byli tu na klucie. Albo po prostu nawet nikt tu nie gra. <laughs> Nie wiadomo. Ale tak. Tutaj te kółeczko zrobimy tak, tam. Znaczy, nie chcę iść tam za bardzo daleko, bo później nie będzie. Tam jest jeszcze jedna Rayquaza. szesnaście minut jej zostało. Ale też nie chcę się oddalać tutaj od tego miejsca, bo tutaj jest chyba takie właśnie największe skupisko pokestopów. A no, nie znając spawnów, tak jak na Starówce, dobrze wiecie, tam zawsze praktycznie spędzam swoje Community Day. Zawsze wiem, gdzie co jest, wiem, jakie są spawny, w jakich godzinach, w jakich minutach się pojawiają. No, plus minus, mniej więcej. Wiadomo, zawsze chodzimy tak własnym tempem, niektórzy szybciej, niektórzy wolniej, ale no tutaj chyba bardziej wolę skupić się na pokestopach, zalurować je wszystkie i po prostu chodzić na tych wszystkich pokestopach, bo wiadomo, że tutaj będzie Ralts. Z tego, co na Reddicie pisali, to jakiś problem, znaczy jakiś problem. Większość osób, które startowało w parkach, to miało Community Day z tym, co było w nestach, czyli jakieś kakneje albo bulbazaury nawet widziałem. <laughs> Także no masakra. Dobra, ja muszę tutaj teraz tak. Yy, tu mamy tą Rayquazę. Tu było cztery pięć spawnów. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz dojdziemy jeszcze do tego żółtego gyma. Może jest w nim miejsce? To się wstawimy? Nie ma. Tak, tutaj te trzy. Chyba zahaczymy tamte trzy i będziemy już powoli wracać na tamtą stronę, tam gdzie nie byliśmy. Ale fajnie tak chodzić, zwiedzać miasteczko. <laughs> Lubię to, lubię to. Tam jest coś ładnego. Zaraz wam pokażę. Dobra. Widzimy się za chwilę.
Mam dla was złą wiadomość, ponieważ całe nagranie z Community Day nie ma go. Padła bateria, wymieniłem baterię, nagrywałem dalej i nie ma. Masakra. Mam tylko nagrania z telefonu, także generalnie lipa. No ale to, co widzieliście wcześniej, widzę, że to jest wszystko do momentu przed godziną szesnastą. Więc słabo, słabo. Więc to z Community Day, co możecie zobaczyć. Shiny trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście Shiny Raltsów zdołałem złapać. Czy jakieś mają dobre fałki? Nie. Wszystkie słabe. Wszystkie słabe. Ale generalnie z Raltsów złapałem, udało mi się złapać setkę. Jajko widzieliście wcześniej, chociaż nie wiem, czy jajko też się nie nagrało chyba. Masakra. Załamany jestem. Jestem załamany. Powiem wam, tragedia. Dobra. Zaczynałem mając candy koło dwóch tysięcy. Może mam gdzieś screena. Pewnie mam. To wam gdzieś tutaj pokażę obok. No ale dobra. Kupujemy dla setek tylko nowe ataki. Gdzie tu jest Ralts i cztery. Albo zrobimy tak. I cztery. Gwiazdka. Dobra, jedna garda jest zrobiona. To będzie Gallade. Nowy atak. Masakra. Taki dobry odcinek dla was zrobiłem. No mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. Bo naprawdę. Ojeja.
Dobra, wszystkie mają już wykupione drugi atak. Zrobimy sobie ewolucję. Shiny jakieś. Czy Shiny mam mail jakiegoś? Jest Shiny mail. Jak jest najwyższy? trzysta siedemdziesiąt pięć. piętnaście ataku. Zróbmy ewolucję. Ten będzie Shiny Gallade'em, moim wpisem do Pokédexu. I jest Shiny Kirlia. Ładnie wygląda. I zostało mi pół godziny. Dobra. Robimy. Sinnoh Stone'ów mam jeszcze. Ohoho. Także Candy też na pewno starczy. I jest Shiny Gallade. Nowy wpis do Pokédexu w wersji Shiny. Spoczko. Jest SYNCHRONOISE. Okej. I dobra, i zróbmy teraz tak. Shiny. Czy jest jakiś jeszcze większy? Nie ma. trzysta dwadzieścia siedem. To będzie Shiny Gardevoir. I resztę chyba zrobię już bez nagrywania. Jest Gardevoir. Ładnie wygląda niebieska. Z pomarańczowym. Spoczko. Oki. Dobra, zrobimy jeszcze jedną setkę Gallade'a. Nie no, bardziej mi się Gallade podoba w wersji Shiny. No ale niech będzie. Dobra. I zróbmy sobie tą dzisiaj złapaną. Więc nie wiem już, czy wam mówiłem, czy nie mówiłem. No, no jedna setka była tutaj. Nawet nie wiedziałem, <laughs> że to była setka. Po prostu ją złapałem. Generalnie to, co mówiłem wam wcześniej, to praktycznie tylko ja zalurowałem tutaj całą tą trasę. I tam ogólnie mijałem parę osób. Parę łapało jakieś rodziny. Mama, tata, dziecko. Także ogólnie fajnie, ale no za dużo ludzi jakoś tutaj super nie było. Chyba że w dalszej części miasta ktoś tam się... Była jakaś lepsza <laughs> grupa ludzi. No ale oczywiście no ja, nie znając miasta, no najbliżej autobusu, gdzie tylko mogłem, znalazłem to miejsce i łapałem. Odcinek by był, ale Nie ma go. Także dobra. Mam nadzieję, że to, co nagrałem, wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Subskrybujcie mój kanał. I widzimy się w następnym odcinku z wakacji we Włoszech. Do zobaczenia.